Siema, siema, cześć, cześć, witam początkujących czołgistów w War Thunder na konsoli. Słuchajcie, moi drodzy, <clears throat> pierwsza rada, jaką wam dam, jeżeli jesteście początkujący, to nie grajcie w bitwy realistyczne. Ja tutaj mam bitwy realistyczne. Jak zaczynacie przygodę z War Thunderem, wybierzcie sobie bitwy zręcznościowe i na tych bitewkach sobie zacznijcie przygodę z War Thunderem. To była pierwsza rada. Druga rada. Na dole macie line-up czołgów i macie tutaj nacje, jakie są. Mamy USA, Niemcy, ZSRR, Wielka Brytania, Japonia, Chiny, Włochy, Francja, Szwecja, Izrael. I słuchajcie, Gaijin na start bardzo często, gęsto daje jakiś tam premiowy czołg. I to się robi w ten sposób, że klikacie sobie badania. Ja tu mam już troszeczkę tych czołgów, już patrzcie, druga era odkryta. Ale jak będziecie mieli tą pierwszą tu erę, to zobaczcie, jest premiowy czołg za free. I moja rada jest taka, weźcie sobie ten premiowy czołg, od razu wstawcie tu na pierwsze miejsce. Tu jak sobie możecie go kliknąć i dajecie wybierz załogę i sobie wybieracie na przykład tutaj o. I sobie za tego gościa i dajecie wybierz załogę za 150 tych orzełków i wtedy w tym pierwszym line-upie macie ten premiowy czołg. No i zobaczcie, ja na przykład też mam tutaj u Niemców premiowy czołg. I tutaj jak sobie klikniemy, to zobaczcie, on jest tutaj, widzicie, o, ja go sobie wstawiłem. Dlaczego to jest takie ważne na starcie? Mianowicie czołgi w War Thunderze, jak się je kupi, to one nie są... Zobaczcie modyfikacje, na przykład tu mam czołg i zobaczcie, na starcie ma podstawowe takie rzeczy i dopiero jak odkryjecie wszystkie modyfikacje, dopiero ten czołg jest bardzo konkurencyjny. I zobaczcie, na starcie macie pocisk, który na przykład na 100 metrów ma 50 mm przebicia. A tu mamy już pocisk, o, wczytuje się, który ma 80 mm przebicia. No i jak wy wyjeżdżacie, zawsze tak jest i ja na przykład tak mam, że jak ja wyjeżdżam, to ja strzelę w gościa i ja mu tam bardzo małe obrażenia zrobię albo się dingnę, a gościu mnie przebija. I to jest bardzo na starcie dla świeżego czołgisty War Thunder na konsoli bardzo wnerwiające, dlatego ten czołg premiowy pomoże wam, że będziecie mieli najlepsze pociski, będziecie mogli od razu przebijać i jeżeli no was zgaszą, to wtedy weźmiecie sobie jakąś z rezerwy. I tu zobaczcie, na przykład sobie wejdziemy, modyfikacje i mamy, zobaczcie, on już ma najlepsze pociski, 63 mm przebicia w karabinku, a podstawowe pociski mają 34. No i przykładowo, Tym czołgiem PZ2C, on jest też w drzewku. Jeżeli nim sobie wyjedziecie na bitwę od razu, to mało co przebijecie. Tam troszkę poranicie załogę, ale ogólnie to się skończy tak, że wy wywalicie cały magazynek, a gościu on was strzeli i wy do garażu, a on do hangaru, a on dalej sobie będzie grał. Więc na start weźcie sobie ten premiowy, żeby sobie wymaksować, żeby sobie w ogóle fajnie pograć. Dobra, trzecia rada. Trzecia rada dla nowych czołgistów. Słuchajcie, no pierwsze tiery tutaj będziecie musieli się przemęczyć. Pierwszy, no premiowym to nie, ale tutaj zanim modyfikacje zdobędziecie, to spoko. Ale jak kupicie kolejny czołg, na przykład już odkryjecie kolejny czołg, to mam taką radę, żebyście jeszcze go, na przykład tu jest, jeszcze go nie kupowali, a jak kupicie go, to żebyście go jeszcze nie używali. Z tego względu, że na przykład tutaj są czołgi 1.3, 1.3, 1.3, ale jakbyście wzięli sobie na przykład PZ4E, to on ma 2.0. No i teraz wyobraźcie sobie, że macie line-up 1.3, 1.3, nagle bierzecie sobie PZ4, który jest stokowy, czyli trafi na inne czołgi z ratingu 2.0 i on ich nie będzie przebijać, a one go będą przebijać w większości przypadków, więc będzie nieciekawa sytuacja na polu bitwy. A jak was rozwalą, no to potem bierzecie słabszy pojazd z 1.3, więc moja rada jest taka, że jak sobie tutaj gracie, to zostańcie sobie na tej pierwszej erze. Jak sobie poodkrywacie pojazdy, to dopiero sobie na przykład kupcie na przykład dwa, jak macie tu 2.3, to weźcie sobie taki line-up z 2.0, 2.3 na przykład, żeby te czołgi miały już dwa z hakiem. I wtedy na przykład weźmiecie sobie te dwa czołgi do jednego line-upu i wtedy nimi jesteście konkurencyjni na polu bitwy, nie? I tu wam na przykład USA, tu mam na przykład Shermanka 3.3 taki rating i 3.0 i te dwa Shermanki na przykład dają sobie radę. Tu mam jeszcze z 2.3, co prawda tego skauta, ale ja go używam tak, że na starcie bitwy szybko lecę skapować. Jak coś dziubnę, to dziubnę, jak nie, to szybko do garażu biorę tutaj Shermana i sobie potem bitewkę jadę, więc raczej staram się trzymać i też starajcie się trzymać równy poziom tego line-upu, żeby nie było tak, że weźmiecie sobie maszynę na przykład 5.0 albo 5.7, a resztę maszyn macie z niskiej ery, nie? Na przykład, nie wiem, 2.0, no bo to tak nie za bardzo, nie za bardzo, nie? Dobra, słuchajcie, rada numer 4. Rada numer 4. Jeżeli już troszeczkę sobie tam porobicie tych maszyn, już jesteście, chcecie spróbować trybu trudnego, To na Xboxach War Thunder i podejrzewam, że na PlayStation chyba też, ma wsparcie klawiatury i myszki. Więc ja do trybu realistycznego, bitwę realistyczne, proponuję podłączyć sobie przez USB klawiaturę i myszkę, albo ja na przykład sobie kupiłem bezprzewodową myszkę, bezprzewodową klawiaturę i ona jest jedna kosteczka na Bluetooth podpinana do konsoli, czyli jeden USB mam tylko zajęty i ja sobie gram na klawiaturze i myszce. I do trybu realistycznego proponuję wam klawiaturę i myszkę, bo niestety na padzie w trybie realistycznym nie jest tak łatwo. Słuchajcie, rada numer 5. Rada numer 5. Mówię wam to, ja nie jestem może bardzo, na pewno nie jestem bardzo doświadczonym czołgistą w War Thunder, ale z mojego doświadczenia powiem wam, że miałem takie kilka bitew, w których jechałem, była górka w trawie, przeciwnik też górka w trawie, gościu do mnie strzela, ja go nie widzę, dostaję po wieży i żeby gościa zobaczyć, musiałem wjechać na górkę, gościa zobaczyłem i on w tym momencie trafił mnie w kadłub, nara, czołg rozwalony. Słuchajcie, moi drodzy, okazuje się, że jak wejdziecie sobie tutaj do menu i dacie opcję, to tu jest coś takiego jak ustawienie chyba interfejsu bitewnego, nie, ustawienia znacznika gracza, zaraz wam powiem. Pada, tryb powtórki, podstawowe ustawienia bitewne, nie. Zaraz wam powiem, gdzie to jest. O, słuchajcie, ustawienie bitew pancernych. Ustawienie bitew pancernych. I teraz słuchajcie, moja rada, i to jest bardzo ważne, trawa w widoku z celownika. Nie. Tutaj standardowo jest włączone na tak i wtedy dajecie sobie celownik snajperski i tak, widzicie trawę i dalej trawę. No i lipa. A gościu ma tutaj odznaczone i on wystawia tylko wieżę. W snajperce, w trybie snajperskim nie widzi trawy i widzi waszą wieżę za trawą i strzela do was. I nara, jest po was. Więc tutaj widok z celownika, żeby nie widać było trawy, bo wtedy po prostu podjeżdżacie sobie, dajecie widok z celownika, podjeżdżacie, ding i gościa lutujecie. Więc słuchajcie, to jeżeli chcecie grać w bitwach realistycznych, musicie to zmienić, bo inaczej po prostu tracicie, przeciwnik ma nad wami przewagę i wy musicie całym czołgiem wyjechać, żeby go zobaczyć, a on w tym momencie nie tylko ma waszą wieżę, która przeważnie jest dość w miarę mocna, no, zależy od czołgu, ale widzi was szkadłub i wtedy nara, nie? I wtedy on was lutuje, macie amoraka, załoga rozwalona, wszystko, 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 a on sobie stoi i strzela, a wy go nawet jeszcze nie widzicie, nie? Więc to jak najbardziej w trybie snajperskim, w bitwach realistycznych, znaczy nie, no ogólnie w zwykłych bitwach też się wam może przydać, więc to Wyłączamy. I słuchajcie, moi drodzy, jeżeli chodzi o bitwy realistyczne, to by było na tyle. To jest na zasadzie najważniejsze. Do bitew realistycznych klawiatura, myszka i wyłączenie trawy w widoku ze snajperki. Oprócz tego jeszcze tak tylko podpowiem, że słuchajcie, też są tutaj czołgi premium do kupienia za złote orły, czołgi w zestawie i tak dalej, ale dla świeżego czołgisty, słuchajcie, nie rzucajcie się na te czołgi premium, bo na początku nie wiadomo w ogóle, czy czołgi wam się, War Thunder wam się spodoba na konsoli. Więc moją radą jest taką ostatnią radą, szóstą. Pograjcie sobie troszkę w bitwach zręcznościowych, spróbujcie sobie zagrać w realistycznych, jeżeli spodobają wam się czołgi w War Thunderze, no to wtedy można sobie tutaj coś pozwolić. I co te czołgi dają? Czołgi te są wymaksowane, to znaczy wymaksowane, mają wszystkie modyfikacje, no i tak prawdę mówiąc, jeżeli kupicie sobie na takiego M18 na przykład, on ma rating 5.7, to tak prawdę mówiąc, jak będziecie tą M18 grać, to zdobywacie więcej orłów, czyli tej waluty tutaj, i więcej doświadczenia i wtedy szybciej sobie ekspicie drzewko. I tak prawdę mówiąc, możecie cały czas wyjeżdżać sobie czołgiem premiowym i tylko tutaj sobie odblokowywać, ale jako że War Thunder jest taką grą, gdzie można dostać jedną bułę i zejść do garażu, lepiej mieć tak, że na przykład macie M18 5.7 i do tego macie na przykład 5.7 Shermana tutaj sobie i wtedy macie dwa takie czołgi, no i jedziecie sobie M18, tam fragujecie, zarabiacie i w ogóle, ale jak dostaniecie bułę, no to bierzecie sobie normalny czołg drzewkowy, żeby sobie jeszcze pograć, bo wiecie, może być tak, że wyjedziecie sobie na fajną pozycję, dostaniecie bułę i co, i z powrotem do hangaru, no tak słabo, nie? Dobra, moi drodzy, to tyle w tym filmie, w poradniku dla początkujących czołgistów. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Z tej strony RizRox, do zobaczyska, cześć!